Była polna droga przez las z Gościcina w kierunku Wejherowa, zaś skrzyżowanie niczym nie przypominało skrzyżowania bezkolizyjnego. Teraz jest rondo, oświetlenie, ścieżka rowerowa i trasa z Wejherowa do Gościcina z Libertowo biegnąca nieco innym miejscem.
Tutaj potrzeby wynikały również z bezpieczeństwa, bo wiemy, ulica Sucharskiego tu na tym łuku była niebezpieczna, wiele wypadków, ale też to połączenie w sposób znaczny usprawni cały układ komunikacyjny, ponieważ mieszkańcy Gościcina głównie, a jest to miejscowość już prawie około 6-tysięczna, nie będą mieli potrzeby przejeżdżania przez przejazd kolejowy, nie będą mieli potrzeby wjeżdżania i zjeżdżania z drogi krajowej numer 6. Natomiast dla pozostałych użytkowników tej drogi tym samym będzie ona, że tak powiem, bardziej przyjazna.
Władze gminy Wejherowo zakończyły największą inwestycję drogową w ciągu 4 ostatnich lat. Gmina wspólnie z powiatem wejherowskim zakwalifikowała się na dofinansowanie w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych etap drugi Bezpieczeństwo i dostępność.
To jest bardzo dogodne połączenie i bardzo potrzebne. Natomiast dla nas najważniejszy był ten element na ulicy Sucharskiego, gdzie jest nowe rondo, nowe przystanki autobusowe, nowe ścieżki rowerowe, nowy chodnik z jednej i z drugiej strony. Więc tutaj te wszystkie elementy bezpieczeństwa zostały wbudowane jakby w ten projekt i zostały wykonane. Z tego bardzo się cieszę. Powiat wejherowski w 50% sfinansował to, co w Wejherowie, pozostałe 50% to z rządowego programu.
Zakres robót obejmował budowę nowego odcinka ulicy Gminnej łączącą ulicę Południową w Gościcinie z ulicą Sucharskiego w Wejherowie, budowę ronda, rozbudowę drogi powiatowej, czyli ulicy Sucharskiego, budowę chodników, ścieżki rowerowej, zatok autobusowych, odwodnienia, oświetlenia, oznakowania i barier ochronnych. Łączny koszt inwestycji wyniósł blisko 4 733 000 złotych. Dodatkowym kosztem inwestycji były także odszkodowania za wykup gruntów, które ponoszone były zarówno przez gminę, powiat oraz miasto Wejherowo. Poświęcenia nowej inwestycji dokonał ksiądz kanonik Stanisław Bach, proboszcz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy z Gościcina.